Widzowie, odkryłem sklep i babcia może nas nawet gonić z bananem. Ale to jest trochę bez sensu, bo my musimy kupić babci sprzęt, a to jest dziwne, że my... Dobra, czarna, jak na trybie hard, fioletowe oczy, czarne oczy. Gdzie ta czarna? Czarna babcia będzie. Okej, widocznie babcia musi być czymś innym. Zobaczymy, co sprawi, że ona będzie miała i strój, i maskę. Dobra, bierzemy taką babcię. Nie. Tu wchodzimy do tej babci, widzowie. Babcia z bananem. To jest coś dziwnego. Dobra, co to? Co? Dobra, wiem gdzie. Wiem, gdzie jesteśmy. Chcę już powiedzieć, co to. Spray. I uciekamy. Co to jest? A to się nie opłaca. Babcia? Babcia, zostaw nas, jeśli słyszysz. Dobra, wywalamy to. Babciu, babciu. A masz! Z metalowej rzeczy. A masz. Babcia zabita. Zniknęła babcia. Babcia z bananem zniknęła. Nie, co to było? Zjadła nas. To jesteśmy my. Co tu mamy za obrazek na koszulce? Aha, pamiętam, ostatnio w sklepie kupiłem taki obrazek, bo był darmowy, to wziąłem. Babcia jest młotek czy to? Jest młotek. No. Wow, możemy zobaczyć, czym ta babcia jest. Jakieś oczy zielone, jakaś maska. Wersja dziadek. Za robuxy można babci zmienić na bezpieczny sprzęt. O! Babcia wraca ze sklepu i kupiła rybę.
Babcia z bananem, babcia z rybą, to chyba babcia lubi jeść. To w babcia Granny 5 babcia będzie gruba. Dobra. O garnitur? Co to jest? Obróć się, babciu. Ty babciu niefajna. Ona ma kij z kolcami. Wow. Co to? Czaszka. W sensie szkielet babci. Za robuxy. Tu jakaś czapka za robuxy. Maska za robuxy. Oko za robuxy. Można za robuxy kupić pieniądze, by kupić se nie za robuxy. Co to? Młotek, kilo, babcia do kopalni idzie. Po diamenty. Tasak? Ona ma tasak. Dobra, ta babcia jest chyba najstraszniejszą babcią na świecie. A co zrobić, by przejść do drugiej części? Czemu dziadek ma pistolet? Nie chcę tutaj, chcę wrócić i gramy. Dobra, co się stało? Ej. To są jedyni dwa gracze z całych mapek Babcia Granny 2. Co tu się dzieje? Co oni robią? Dobra. My chcemy sobie grać, a nie oglądać. Babcia. Co babcia ma? Uuu, babcia nie ma maski. Chcemy do szkoły. Do szkoły nie pójdziemy. Kierownica! Co to jest za obraz tam z tyłu? Dobra. I nagle babcia wyskakuje z bananem. Dobra, ja się z wami żegnam.